Stara była tak gruba ją za Hiroshima.
Czy Zuzka to jest zajarana małolat?
Tak, no, no przynajmniej moja stara kurde nie robiła za linię Maginota. Bo była taka gruba. I jeszcze w dodatku, kurde, robili ją za część do Little Boya, którego zrzucono na Hiroshimę szóstego. Aha, no widać, pała z historii była. Pała w dupę od starego. No co, Little Boy, bomba atomowa, która spadła na Hiroshimę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Aha. Uj, jaki jestem dorosły, mam czternaście lat.
Zamknij mordę, dzieciaku jebany.
Uuu. No nic, ja przynajmniej nie miałem pały z historii, tak jak ty.
Ja rzuciłem szkołę, dziwko.
Tak. No i trudno, ty dlatego jesteś debilem.
Pewnie jestem.
Tak. Ja przynajmniej nie miałem pały z angielskiego, śmieciu.
A ty...
Ale się boję, wiesz, możesz mi nawet pod dom przyjechać, to ja wyjdę zaraz z nożem i sobie inaczej porozmawiamy.
Zatkaj pizdy, cfelu.
No i trudno. No i się cieszę, i tak nas tutaj co chwilę dyskryminują jak Żydów. I tak nas dyskryminują jak Żydów, o co ci chodzi. A po co? Nie. Nie. No i się boję, wiesz? Ojej, ale się boję.